Mam nadzieję, że teraz wszystko jest widoczne, poza tymi częściami, które będę zasłaniać chodząc. Tutaj, tak jak widać, może nie widać tego do końca po tytule, ani po ilustracji, ale chciałabym skupić się w mojej wypowiedzi na dwóch dziełach, z czego jedno będzie dziełem literackim, jest to powieść science fiction autorstwa Urszuli Le Guin pod tytułem Wydziedziczeni, a druga, drugie dzieło, nad którym chcę się skupić, to już książka filozoficzna Rosi Braidotti Po człowieku. I chciałam pokazać mniej więcej w tym referacie jakoś tak, no i zainspirować do rozważań, jak moja, moja interpretacja tej powieści Urszuli Le Guin może pomóc nam jakoś bardziej uzmysłowić sobie, wyobrazić sobie posthumanistyczną koncepcję podmiotu i relacji, w które ten podmiot wchodzi. I tutaj takim słowem kluczem mojej całej wypowiedzi będą właśnie relacje, bo to pod ich kątem będziemy czytać oba te dzieła. I moja prezentacja będzie ilustrowana różnymi śmiesznymi okładkami książki Wydziedziczeni oraz tutaj ilustracja tytułowa, to jest również ilustracja tej książki, która co prawda jest w bardzo ponurych barwach, ale moja interpretacja będzie raczej optymistyczna. A więc proszę się nie zniechęcać. No i czemu się nie przesuwasz? Dobra, a więc tutaj mamy taki krótki plan tego, o czym będę mówiła, oraz mamy pierwszą okładkę wydania polskiego, które, którą ja również mam i która jest bardzo śmieszna, ponieważ trochę nijak się ma do treści tej książki, zresztą tak jak większość tych okładek. Jeżeli chodzi o fabułę samej książki, którą postaram się streścić naprawdę szybko, jest to powieść science fiction oparta na pokazaniu pewnego konfliktu między dwoma planetami, z czego jedna z nich, Uras, to jest właśnie ta planeta, która jest bogata, która ma ekosystem podobny do ziemskiego, ma odpowiednie tereny zielone i generalnie odpowiednie zasoby i panuje na niej ustrój no, dość typowo kapitalistyczny, bardzo mocno patriarchalny. Z kolei druga planeta, Anarres, to jest tak naprawdę księżyc Uras, który no, nie jest raczej taką spaloną pustynią i niezbyt nadaje się do zamieszkania, ale mieszka na nim społeczność anarchistyczna, która próbuje sobie z tym losem jakoś poradzić. I historia rozdziału tych dwóch społeczności opiera się na tym, że dawniej wszyscy mieszkali na planecie Uras, ale w momencie, kiedy rewolucja anarchistyczna przybrała na sile, to kapitaliści zaoferowali anarchistom po prostu zamieszkanie na Księżycu w zamian za święty spokój i możliwość wprowadzania w życie swoich idei. Swoich idei. I od tego czasu oba te, te, obie te planety funkcjonują w pewnym oddaleniu od siebie, nie utrzymują kontaktów. To jest tak naprawdę jedyna zasada, która panuje w sposób niepodzielny również w tym świecie anarchistycznym, że nie kontaktujemy się z Uras, nie jeździmy tam, nikogo tam nie, nikogo stamtąd tutaj nie wpuszczamy, generalnie jest to taki odwieczny wróg.
I jest to historia, która w momencie, w którym zaczyna się akcja książki, ma już jakieś dwieście lat. Głównym bohaterem książki jest przedstawiciel już siódmego pokolenia anarchistów zamieszkujących Anares. I generalnie cały ten świat poznajemy właśnie z perspektywy anarchisty i jednak widać, że sympatia autorki jest stanowczo po stronie tej biednej Anares, a nie po stronie tego społeczeństwa kapitalistycznego. Ponieważ tak naprawdę większość książki jest dość dokładnym wykładem tego, jak ta społeczność wygląda, jakimi zasadami się rządzi. Patrząc na te okładki, zwłaszcza na okładkę polską, człowiek by się raczej nie spodziewał, że w środku znajdzie wykład teorii Kropotkina, ale dokładnie tak jest. No i jakby główną osią fabuły jest to, że główny bohater, który jest genialnym fizykiem, niestety nie może realizować się jako naukowiec na swojej małej, biednej planecie, a więc postanawia potajemnie skontaktować się z Uras, ze złymi kapitalistami, wysyła im swoje teksty, zostaje tam doceniony w odróżnieniu od swojego własnego ludu, w którym nie jest doceniony, ponieważ jego teoria jest trochę zbyt filozoficzna i nie da się jej zjeść, ani nie jest zbyt praktyczna, a więc jest traktowana raczej gorzej. No i ten genialny fizyk postanawia, że uda się na Uras, zobaczy, jak tam naprawdę jest, zajmie się dalej swoją teorią naukową, być może dojdzie do jakichś wielkich czynów. I czy to mu wyszło, czy nie, to później jeszcze będziemy o tym mówić. <clears throat> I jeżeli chodzi jeszcze o opisanie pewnych zasad, które planują tutaj na tej planecie anarchistycznej, ponieważ nią się będziemy przede wszystkim zajmować, to jest to raczej dość klasyczny, klasyczna te, teoria anarchizmu, myślę, a więc takie główne zasady, na których ona jest zbudowana, ta społeczność jest zbudowana, no to jest pomoc wzajemna, brak struktur władzy, brak struktur przemocy, więzienia, przymusu, wolność jednostki rozumiana jako możliwość decydowania o sobie w sposób dowolny, czyli na przykład zmieniania pracy, zmieniania miejsca pobytu. Nie ma tam również klasycznych relacji rodzinnych, każdy może być dla ciebie twoim ojcem czy matką, niekoniecznie twoi biologiczni rodzice. Jakby wszystkie relacje między ludźmi są na zasadzie umowy między nimi, a nie instytuc- instytucjonalne. I ta wolność decydowania o sobie jest jedną z takich podstawowych zasad, która jest najważniejsza dla osób tam mieszkających. I wszystko by się wydawało bardzo fajnie, ale tak jak na tej okładce widać, coś zaczyna iść nie tak. Tak jak na tej okładce ktoś najwyraźniej myślał, że każde science fiction, które dzieje się na pustyni, to jest Duna i nie jestem w stanie powiedzieć, jaki ma ona związek.
Możesz zminimalizować Teamsa.
O właśnie. Ja, i naprawdę nie jestem pewna, jaki ona ma związek z, z wydziedziczonymi, <laughs> ale okej. Okay. Tak tutaj również nasz główny bohater zaczyna w pewnym momencie dostrzegać, że coś się dzieje na jego planecie nie, nie do końca dobrze. Zaczyna dostrzegać pewne, z jednej strony taki pierwszy objaw to jest lęk przed tym, co nowe. I tutaj pojawia się na przykład lęk przed jego nową teorią fizyki, która może wywrócić ich rozumienie czasu tak naprawdę do góry nogami i spotyka się z bardzo dużym sprzeciwem tak naprawdę wszystkich innych naukowców wobec tej teorii. Dwa to jest niechęć do nowatorskiej sztuki.
A trzy, to co jest najgroźniejsze, dostrzega, że zaczynają tworzyć się pewne relacje władzy, tylko że one są całkowicie ukryte, ponieważ nie ma tam żadnych struktur władzy, które mogłyby się jakoś wykorzenić. A więc te relacje władzy powstają tak naprawdę w sposób niewidoczny dla zwykłego mieszkańca planety, który nie zna czegoś takiego jak władza. Ale zaczyna powstawać pewna władza, zaczyna powstawać pewna hierarchia, zaczyna rozumieć, że są osoby, które mogą pozwolić sobie na więcej. Jest w pewnym momencie już nawet pojawia się groźba, czy nawet bezpośrednie użycie pewnego przymusu, pojawia się idea, że w ogóle można by kogoś dosłownie zamknąć w więzieniu za to, że na przykład wystawił zbyt nowatorską sztukę teatralną. I to dla głównego bohatera jednak jest dość przerażające i pokazuje mu, że coś w ich systemie przestaje działać. Tutaj o tym właśnie mówi ten cytat, że stworzyliśmy jakieś prawo, wznieśliśmy wokół siebie jakieś mury, ale nie jest to żadne prawo czy ograniczenia instytucjonalne, tylko przede wszystkim ograniczenia opinii publicznej. Tym, co staje się tym elementem wiążącym ludzi, jest strach przed byciem wyklętym przez opinię publiczną, strach przed byciem wyrzuconym poza nawias, co po prostu przybiera na sile i zaczyna krępować bardziej wolne duchy. I w tym momencie nasz bohater postanawia dokonać pewnego przełomu. I tutaj wbrew temu, jak pesymistyczna jest ta okładka, tutaj ostatecznie to zakończenie, to rozwiązanie jest dużo bardziej moim zdaniem optymistyczne, ponieważ tak naprawdę wyjazd głównego bohatera na, na tą drugą planetę, na planetę kapitalistyczną, okazuje się zresztą być całkiem celowym wstrząsem, któremu on, który on poddaje swoje społeczeństwo. To jest tak naprawdę takie powtórzenie tego ruchu rewolucyjnego, ruchu rewolucji anarchistycznej, której celem było złamanie zasad, unieważnienie tych zasad. No a w świecie Anares mamy już tylko jedną zasadę, czyli nie gadamy z Uras. A więc tą jedną zasadę bohater postanawia złamać, kontaktując się z Uras i nawet jadąc tam. I rzeczywiście wywołuje taki efekt, jak on sobie życzył, czyli rzeczywiście zaczyna się, um, zaczyna się zmiana, zaczyna się jakiś ferment, jakiś wstrząs. Ludzie zaczynają dzielić się na jego zwolenników, przeciwników, zaczynają ze sobą rozmawiać na ten temat. I jakby można powiedzieć, że główny bohater odkrywa, że rewolucja, która dokonała się na Anares, nie jest czymś, co może być raz na zawsze skodyfikowane i ustalone. To jest proces, który przebiega cały czas na nowo, który musi być cały czas odtwarzany i nie można, że tak powiem, wierzyć, że coś może trwać tak naprawdę cały czas, że możemy coś ustalić raz, a dobrze i już nigdy więcej tego nie wracać. Ta rewolucja jest czymś, co musi być cały czas powtarzane, co musi cały czas jakby na nowo, na nowo mieć miejsce, jakby trzeba cały czas zachować tę czujność i, i jakby spojrzenie na to, co się dzieje tak naprawdę z tą społecznością.
I teraz jaki to ma związek z tą częścią bardziej filozoficzną? W tym celu będę próbowała powiedzieć posthumanizm w pięć minut. Mam nadzieję, że rzeczywiście mi się to uda. Zresztą myślę, że większość z Państwa wie, czym jest posthumanizm, a więc tylko tak bardzo streszczając, będę się tutaj skupiać na teorii podmiotu, w której człowiek jest rozumiany jako pewien byt abstrakcyjny, normatywny. To jest ten ideał człowieka, do którego porównywane są tak naprawdę wszystkie inne byty. I na tej podstawie, jak bardzo dany byt spełnia ideał człowieka, jest on ustalany w hierarchii. Czyli na przykład jak jest kobietą, to spełnia trochę mniej, ponieważ idealny człowiek jest mężczyzną, jak ma inny kolor skóry, to spełnia jeszcze mniej, no i tak aż do roślin, które w ogóle nie spełniają, a więc nie wiem, stwierdzamy, że są gdzieś tam najniżej. No i jest to też oczywiście w takim wypadku relacja oparta na pewnej władzy, na pewnym ustalaniu hierarchii, która jest ustalona raz na zawsze. Ten podmiot jest indywidualistyczny, jest uniwersalny, a więc relacje, z którymi w tej klasycznej teorii podmiotu relacje, w które wchodzi podmiot, to przede wszystkim relacje właśnie tego porządkowania świata, nadawaniu mu kategorii, nadawaniu mu hierarchii, właśnie w odniesieniu do tego, jak, jak ustanowiony jest ten ideał człowieka. I są te relacje z gruntu niezmienne, zakładamy, że natura również jest niezmienna, ideał człowieka jest również w dużej mierze niezmienny i ich relacje w takim razie również pozostaną dość stałe. Tymczasem w teorii podmiotu posthumanistycznego mamy już trochę zaprzeczenie tak naprawdę tej stałości relacji. Tutaj skupiamy się na życiu jako takim, nie rozdzielając go na życie ludzkie czy na życie nieludzkie. Skupiamy się na tym zoe, czyli na życiu jako po prostu jakby życiu wszystkich istot. I tutaj ten podmiot jest przede wszystkim relacyjny. To jest to, co tutaj najbardziej zwróciło moją uwagę, że ten podmiot jest konstruowany przez swoje relacje, które wpływają na niego w znaczący sposób. One go tak naprawdę współtworzą, a więc nie może on być stały i esencjonalny, ponieważ zależnie od tego, z czym wchodzi w relacje, to te nowe rzeczy, te nowe podmioty w intensywny, intensywnie na niego wpływają. A tym podmiotem, z którym nawiązuje relacje, może być tak naprawdę prawie wszystko. Tutaj nie ograniczamy się do podmiotów ludzkich. Tutaj też takim podmiotem może by, mogą być zwierzęta, mogą być e, jakieś e, rośliny, mogą być przedmioty technologiczne, e, mogą być tak naprawdę dość abstrakcyjne rzeczy, jak na przykład cała Ziemia. W momencie, w którym mamy e, kryzys klimatyczny i nagle Ziemia nam wchodzi jako podmiot, który wpływa na, na to, kim jesteśmy, z którym wchodzimy w całą masę relacji. A więc tutaj tak naprawdę podstawą tego, tego podmiotu jest wchodzenie w relacje, zmienianie się, jest ciągłe aktualizowanie siebie na podstawie tego, w jakie relacje się wchodzi. I tak samo ci, z którymi on wchodzi w relacje, również się aktualizują. Oni również nie są jakieś, jakoś szczególnie esencjonalni, niezmienni. Oni również aktualizują się na podstawie tych relacji. A więc mamy tutaj um, bardzo jakby dynamiczny proces, który łączy ze sobą tak naprawdę całą materię. Nie mamy tutaj podziału na naturę, kulturę, tylko mamy jakiś kontinuum, w którym funkcjonujemy, mamy jeszcze to zapośredniczenie technologiczne.
I generalnie taką przewodnią myślą, która myślę, że trochę łączy oba te dzieła, jest to, że są, że są pewne relacje, które nie powinny być ustrukturyzowane raz na dobrze, raz na zawsze, które nie powinny być jakby stałe, które powinny pozostawać w procesie, powinny zmieniać się, a jeżeli stają się zbyt utrwalone i spetryfikowane, to, powinny, to podmioty powinny do nich wracać i próbować przemyśleć je na nowo, próbować zobaczyć, co, co w takim razie poszło nie tak. A więc tutaj jakby rewolucyjność tych teorii opiera się nie tylko na tym, że jakby są one e, gwałtownym lub mniej gwałtownym zerwaniem z jakąś dawną tradycją, ale opiera się właśnie również na tym, że dowartościowują one ruch, dowartościowują stawanie się zamiast bycia jakimś podmiotem, e, dowartościowują tą zmienność i właśnie w niej widzą pewną nadzieję na prowadzenie relacji, które będą w jakiś sposób lepsze czy sprawiedliwsze. Dobra, dziękuję bardzo.